Że w ciągu godziny yy, uzupełnimy, prawda, wiedzę. No na pewno w jakimś sensie tak, ale, ale to, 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 to sam pan wie, że to jest za mało.
Dziękuję bardzo. Ba- bardzo proszę, pan rzecznik ma głos.
Szanowny Panie Marszałku, Szanowny Panie Przewodniczący, dziękuję serdecznie za zaproszenie na posiedzenie Komisji Praw Człowieka, Praworządności i Petycji. Chciałbym podkreślić, że Komisja
No, trochę ludu trzeba słuchać, nie tylko gadulstwa tutaj, ludu trochę trzeba posłuchać.
Chciałbym podkreślić, że posiedzenia Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka bardzo symboliczne było to, że wypowiedział się przedstawiciel O B W E. Sąd Najwyższy zwrócił się oficjalnie do O B W E z,
Naród.
Panie Przewodniczący, chyba w tych warunkach na razie nie mogę kontynuować, także może na razie na chwilę przerwę, dobrze?
Proszę bardzo.